Program przeznaczony jest dla widzów pełnoletnich ze względu na wulgarny język, sceny przemocy, nagość oraz więcej takich fajnych rzeczy. Czujcie się zachęceni, ostrzeżeni. Transformers Legacy United Voyager Class Cybertron Universe Vector Prime. Nareszcie jest! Figurka tak piękna i wyczekiwana jak żona twojego sąsiada! Kolejna postać, która przeryje berety jak logika aktywistów i oczyści portfel tak szybko jak cygan twoje mieszkanie! Sama figurka sprawi, że rozerwiesz się lepiej niż muslim pod synagogą. Tak więc ruszaj do sklepu z prędkością napalonej surykaty, by zapełnić swoje ostatnie wolne miejsce na półce, pozostałe po zwietrzałej pułapce na prusaki, i kup ten całkowicie nowy łapacz kurzu, tak aby każde kolejne twoje odkurzanie było jeszcze dłuższe i bardziej wkurwiające. Zestaw nie zawiera baterii. Tryb tego czegoś to niezwykle precyzyjne odwzorowane to coś. Mold ten został wręcz idealnie zaprojektowany do transformowania się w wielkiego dildosa i ta figurka wręcz idealnie do tego pasuje. Ten latający hot dog do złudzenia przypomina mold Jhiaxusa, a o nim już wypowiadałem się w poprzednich odcinkach w samych superlatywach.
Trzeba przyznać twórcom, że postarali się, żeby cała konstrukcja wyglądała jak odrzutowiec bzykający kontener na śmieci.
Kolorki są ok, głównie dlatego, że w ogóle jakieś są i fajnie. Widoczne od spodu ręce wpływają na aerodynamikę jak niemyty żul na ilość pasażerów w autobusie. Ponieważ kupowanie figurek od Hasbro dla trybu pojazdu jest jak oglądanie pornosa dla fabuły, przejdźmy do trybu robota. W trybie robota widać znaczne poprawy względem Jhiaxusa, Jihaxusa czy jak go tam zwał. Ten z kolei jest ok i mówię to absolutnie bez sarkazmu. Artykułowane dłonie, obrotowe nadgarstki, a wszystko to podczas transformacji chowa się w elegancko w ręce za zaślepką. A całe ręce w trybie alternatywnym chowają się absolutnie nigdzie. Te złocone ozdoby zapieprzone ze starej komody świetnie się komponują z fioletem, jak te dziwaczne kleksy na kieckach księży. Nogi wzięte od poprzednika i to widać aż za dobrze, po zawiasach z boku, które zostały po wymontowanych zielonych gównianych skrzydełkach. Te panele fotowoltaiczne sprawiają wrażenie, jakby były dorobione na siłę i kompletnie niepotrzebne, zupełnie jak filmy z Seagalem. I wiem, że w oryginale też je miał. Tam wyglądały jak peleryna, a tutaj jak niedorobione skrzydełka. Za akcesoriów miecio z gównolitu, który rozleci się szybciej niż koalicja rządząca. Do nabycia na Dystrykt Zero są preordery. Czas start i udanego polowania. Jeżeli wam się spodobało, wciśnijcie mi lajka, zapodajcie komentarz i subika. Dla was to tylko kliknięcie, a dla mnie wielkie osiągnięcie oraz paliwo na nowe filmiki, co podkręcą kanału wyniki.